O konkursie wiedzą wszyscy, którzy czytają Facebooka.
O, dzięki.
By zabrał mnie z powrotem tam, gdzie masz swój świat.
Dzięki.
Dzięki.
Są tylko po to, by do ciebie wracać każdą nocą złoto. Nie znam słów, co mają jakiś większy sens. Jeśli tylko jedno, jedno tylko wiem, być zawsze tam, gdzie ty. Nie pytaj mnie o jutro, to za tysiąc lat. Płyniemy białą łódką, niezbadany czas. Poskładam nasze rzeczy.
Tak, gorące brawa dla chóru Polówkowiczów. Naprawdę gorące. Dla was, więc patrzcie na Facebooka, bo możemy zawsze coś wywinąć, żeby je rozdać. Cóż, na razie zaczynamy już spoty, po których zobaczycie teledysk, a po teledysku no już film pod tytułem Broken, więc serdecznie zapraszamy, życzymy miłego odbioru i wieczoru. No dobra, koniec mojego gadania. Zapraszamy na film.